Dzisiaj, dwudziestego szóstego kwietnia, żegnamy naszych kochanych maturzystów.
Zuzia, ale to my jesteśmy maturzystkami.
To już nasza kolej?
Witamy w Mickiewicz T V. Po latach ciężkiej pracy kolejni maturzyści żegnają się z murami naszej szkoły. Jest to ważny dzień w życiu młodych ze względu na zakończenie, jak i rozpoczęcie nowego etapu w ich życiu.
Z tego powodu postanowiliśmy zadać maturzystom kilka pytań oraz poprosiliśmy ich o komentarz dotyczący przeżyć w naszej szkole.
Zobaczcie sami. Jak bardzo ważnym dniem według Pani dla maturzystów jest y, zakończenie roku, y, apel z takiej okazji?
Moim zdaniem to jedna z najważniejszych uroczystości w kalendarzu roku szkolnego, najbardziej znaczących ze względu na uczniów, którzy w szkole średniej przeżywają bardzo wiele różnego rodzaju pierwszych chwil. To jest zdobywanie wiedzy, bo po to przychodzą do szkoły, ale to jest też odnajdywanie swoich przyjaciół, to jest budowanie samoświadomości, to jest też kształtowanie tego, co w życiu, mam nadzieję, będzie zawsze towarzyszyć, czyli tych wartości, które wyznaczą ich całe życie, ich cały rytm i pozwolą osiągnąć w życiu po prostu szczęście.
Jak się pani czuje z tym, że pani klasa dzisiaj kończy szkołę?
Zawsze smutek i taką nostalgię budzi fakt, jeśli kończy się jakiś etap, a jakiś etap się kończy. Spędziliśmy razem cztery lata, bardzo ważne cztery lata, trudne też, bo pandemia, ale to jest takie niezwykłe móc obserwować rozwój młodych ludzi, ich dojrzewanie, kształtowanie się, więc czuję taki smutek, bo czuję trochę, jakby moje dzieci odchodziły w świat.
To twój ostatni dzień w kole medialnym. Jak się z tym czujesz? Będziesz za tym tęsknić?
Bardzo będę za tym tęsknić. Uwielbiam po prostu pracę z aparatem, z ludźmi. Jest to wspaniała praca i koło medialne będę wspominać bardzo pozytywnie, bo właściwie to było to, co sprawiło, że tak wyszłam ze swojej własnej strefy komfortu, z takiego introwertycznego spojrzenia na ludzi w pewnym sensie. No i koło medialne pomogło mi spojrzeć na szkołę jako na coś więcej niż tylko miejsce, do którego się wchodzi i wychodzi. To jest coś, coś więcej. Szkoła jest czymś więcej niż tylko miejscem, do którego trzeba przychodzić na siłę.
Wspominasz ostatnie cztery lata. Myślisz, że będziesz tęsknić za tą szkołą?
Tak, będę. Będę tęsknić. Jest to naprawdę świetna szkoła. Świetni ludzie, świetni nauczyciele. Będę tęsknić na pewno.
A masz jakiegoś ulubionego nauczyciela, za którym będziesz najbardziej tęsknić?
Pani Beata Watras.
Jak się Pani czuje z tym, że żegna już kolejną klasę, kolejni uczniowie idą w świat?
E, smutno, po prostu smutno. E, młodzi ludzie idą w dorosłe, nieznane dla nich życie. Mam nadzieję, że przygotowaliśmy ich na to, że będą, e, nie przygotowaliśmy ich do tego, że zdadzą dobrze maturę, ale poradzą sobie też dobrze w życiu dorosłym. E, byłam z nimi tylko dwa lata, ale mam wrażenie, że tych lat było po prostu pięć. Ogromnie się zżyliśmy, będziemy po prostu tęsknić, a szczególnie ja.
A jak będziesz wspominała pracę z nami w Mickiewicz T V?
Otóż to była na pewno niezapomniana przygoda. Dużo mnie to nauczyło, na pewno kontaktu z ludźmi i takiej otwartości, stawiania na swoim i myślę, że to takie bardzo fajne i przydatne cechy.
Ani lata, żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak.
Dobrze by takim było być szczęśliwym, ale nie ogłupiałym i prostym, ale nie prostakiem, i mądrym, nie zarozumiałym, wymagającym, nie tyranem i kochającym.
W ramię łyk jak skok, kumple są, jest noc, ona jest o krok, już dorosłeś. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie.
Jakie jest twoje ulubione wspomnienie z ostatnich czterech lat szkoły?
O mój Boże, ulubione wspomnienie. E, pamiętam, że to nie jest do końca ze szkoły, ale z wycieczki szkolnej, e, kiedy pani nas wypuściła. Okej, byliśmy w... Byliśmy sobie w e, hotelu na, no, niedaleko morza, niedaleko jeziora z dwóch stron e, i zabrakło nam jedzonka, jak to się często zdarza. Pojechaliśmy sobie na stację. Stacja była zamknięta. Nie wiem, dlaczego była zamknięta, mimo że była już dwudziesta pierwsza dopiero. A pojechałem więc do Boszkowa mniej więcej. A, i pamiętam, że końcowo tak mniej więcej połowa z klasy wróciła autostopem.
A masz może jakieś ulubione wspomnienie, ulubioną wycieczkę? Yy...
Z wycieczek to bardzo dobrze wspominam wyjazd na Teneryfę oraz wyjazd do Budapesztu. Naprawdę dużo fajnych informacji, dobrych informacji się dowiedziałam tam.
I naprawdę takie bardzo fajne wspomnienia.
A jakieś ulubione wspomnienie, ulubiona wycieczka?
A myślę osobiście nad wyjazdem do Rumunii. Tam się chyba działo najwięcej, to tak to ujmę. Po prostu poznaliśmy dużo wspaniałych ludzi z, i przeżyliśmy wspaniały czas.
A jakie jest twoje ulubione wspomnienie ze szkołą? Może jakaś ulubiona wycieczka?
Wydaje mi się, że na pewno to są e, wyjazdy do teatru z panią Koniecką. Naprawdę te wspomnienie długo pozostanie w moim sercu. To tam też poznałam wielu e, moich przyjaciół i do dziś w sumie się przyjaźnimy, także tak, myślę, że na pewno teatr.
Ma pani jakieś ulubione wspomnienie z, z pa- pani uczniami?
E, bardzo lubiłam wyjeżdżać z nimi do teatru, bardzo lubiłam obserwować, jak e, przejmują ode mnie pasję e, teatralną. E, bardzo lubię wracać do tych momentów, kiedy byliśmy. Tych wycieczek nie było za wiele naszych klasowych, ale bardzo lubię wspominać, jak byliśmy wspólnie w górach, kiedy, <laughs> kiedy miało być lekko, łatwo i przyjemnie, a nie zawsze było. Ale zawsze były to bardzo miłe wyjazdy. Oczywiście nie było lekko ze względu na góry, ale zawsze było bardzo miło.
A jakieś ulubione wspomnienie z pani klasą?
O, byliśmy bardzo aktywni, więc tych wspomnień jest mnóstwo. Wyjeżdżaliśmy często na różne zajęcia relaksacyjne, <laughs> ale też, ale też naukowe. Także spędziliśmy ze sobą dużo interesujących chwil, nie tylko w szkole, poza nią, bo takie wyjazdy bardzo kształtują grupę, rodzą się przyjaźnie na całe życie, więc każdy taki element szkoły zaowocuje w ich życiu dorosłym.
A ma pani jakieś słowa pożegnania dla y, pani uczniów?
Chciałabym, żeby nie bali się, żeby nie towarzyszył im strach w pokazywaniu tego, co potrafią, w dążeniu do celu i pokazywaniu tego, czego pragną. Chciałabym, żeby w przyszłości byli szczęśliwymi ludźmi, żeby czuli się spełnieni i żeby pod koniec swojego życia mogli powiedzieć: jestem szczęśliwy i czuję się spełniony, i tego im życzę.
A jakieś słowo dla maturzystów?
Bądźcie szczęśliwi.
Na pewno nie poddawajcie się, bo wszystko jest możliwe. Warto wierzyć, że po prostu uda wam się spełnić marzenia, poznać świetnych ludzi i po prostu pozdrawiam moich przyjaciół, kocham was bardzo i tak, i to jest wszystko, co chciałam powiedzieć.
Nie przejmujcie się, będzie co będzie, ja też tak uważam. Dacie sobie radę, wszyscy sobie damy radę.
Tak, jak najbardziej. Jestem bardzo związana z uczniami emocjonalnie. Dzisiaj rano przeglądałam sobie jeszcze słowa, jakie skierowałam do uczniów w czasie ślubowania. Gdy byli w pierwszej klasie, to był rok dwa tysiące dziewiętnasty, w technikum dwa tysiące dwudziesty. Bardzo szczególne chwile. Tam zwróciłam się z prośbą do rodziców o zaufanie wobec szkoły, o pamiętanie o tym, że wszyscy mamy przecież jeden cel – dobro naszych uczniów. Do uczniów zwróciłam się z taką prośbą, aby czerpali z tego, co mogą tu spotkać, kogo mogą tu spotkać. I chyba tego będę im dzisiaj życzyła i tego im życzę w tej chwili, aby pamiętali o wszystkich tych osobach, które mają ogromny wkład w ich rozwój, rozwój pod wszelkimi względami. I to nie jest tak, że uświadomią to sobie dzisiaj, jutro bądź za tydzień. Czasami po dwudziestu latach ta refleksja przychodzi, wspomnienie jakichś słów, jakiejś postawy, a może szansy, którą dał nam nauczyciel, nasz wychowawca. Chcemy, aby o tym pamiętali, aby w swoich e, pamięci i sercach pielęgnowali dobre wspomnienia, dobre refleksje, ale żeby nie zapominali też o tych e, trudnych chwilach, bo one są wyznacznikiem tego, co może być w życiu jeszcze lepszego i jeszcze piękniejszego.